Oto top 7 miejsc, które musisz zobaczyć, będąc w Japonii. Numer 1. Tokio. Imponująca metropolia licząca 40 milionów mieszkańców. To miasto nigdy nie śpi. Jest głośno, jest tłoczno, jest kolorowo. To musisz zobaczyć i poczuć na własnej skórze. Numer 2. Fuji. To symbol narodowy Japonii. Doskonałym miejscem do podziwiania jest miasto Fuji-Yoshida, gdzie jest mnóstwo idealnych do tego spotów, na przykład przy słynnej pagodzie Chureito czy przy jeziorze Kawaguchi. Numer 3. Osaka. Drugie co do wielkości miasto w Japonii, słynie z pysznego jedzenia, turystycznej dzielnicy Dotonbori oraz okazałego zamku Osaka. Numer 4. Nara i jej urocze jelonki. To miasto z pięknym parkiem i mnóstwem terenów spacerowych. Możesz kupić specjalne ciastka ryżowe dla tych sympatycznych mieszkańców. Numer 5. Kioto. Dawniej stolica Japonii, przyciąga turystów swoją tradycyjną architekturą i niesamowitymi świątyniami. Tutaj każde miejsce wygląda magicznie, niczym z pocztówki. Numer 6. Kobe. To tu możesz spróbować najsłynniejszej i najdroższej wołowiny na świecie. Znajduje się tu również przepiękny ogród herbaciany, do którego możesz dostać się kolejką linową. Numer 7. Okinawa. To tropikalna część Japonii z rajskimi plażami i niesamowitą roślinnością. Po więcej szczegółów odwiedź mój kanał.